Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to
Proszę, proszę, zadziałaj. Jest. Siemaneczko YouTube. Ach, aż mi tego brakowało. Naprawdę. Ech, dawno mnie nie było. Ponad rok chyba ostatni był. Ostatni vlog. Tak, ostatni, ostatni. Eee, więc co, wracam z treningu. Trochę czasu minęło od e, tego wstępu, ale to wam też zaraz wyjaśnię czemu. Eee, muszę w końcu się przełamać i zacząć nagrywać po prostu wszystko, że tak powiem. Bo yy, cały czas mam wrażenie, że żeby nagrywać vloga, musi u mnie się dziać nie wiadomo co ciekawego, nie wiadomo e, jakie wydarzenia, jakie, że tak powiem, mm, jakie fajne miejsca jeździć i tak dalej. E, a muszę się przełamać, żeby nagrywać też, że tak powiem, swoje codzienne życie. A z tym odpaleniem samochodu to teraz są ogólnie jaja. No właśnie, od ostatniego vlogu to nawet prawka nie miałem jeszcze. A już widzicie mnie w aucie. Więc no, kupa czasu minęło. Ale no, mamy problemy z autem niestety. Elektryka się pierdoli, za przeproszeniem, w tym aucie. Bo nawet wblokowaliśmy, słuchajcie, funkcję E, że po zapłonie światła się automatycznie włączają. Takie wiecie, no, jak w tych nowych autach, tylko że to auto tej funkcji nie miało. <laughs> Także jest coś mocno spierdolone, czekam aż mi przyjdą e, części i narzędzia, że tak powiem, i będę kombinował, bo nie wiem, co innego mogę zrobić. I tak. Co poza tym u mnie się dzieje? Oprócz tego, że wracam teraz do domu, ogarnę się, zjem coś i lecę na trening. E, Boże, na trening, lecę do pracy. Mm, nowej pracy, że tak powiem. E, bo od ostatniego vloga też zmieniłem miejsce zatrudnienia. E, nie będę się da-, wdawał w szczegóły akurat czemu, bo, że tak powiem, nie będę zrobił, robił złej reklamy, bo być może to tylko tutaj takie problemy były. No ja pierdolę. Kurwa, jak ja uwielbiam rowerzystów, nie? Nie spojrzy do tyłu, czy auto jest, tylko wystawiła rękę i zjechała. Szkoda gadać. No, oprócz tego, że zmieniłem pracę już jakiś czas temu, ale no, jakby vlogów nie było, więc nie wiecie. Ym, to ogólnie się rozglądam też za inną pracą, albo dodatkową, albo lepiej płatną po prostu na pełen etat. Eee, ze względów finansowych, no chociażby auto i kupa innych rzeczy też zdrowotnych, e, badania kosztują. E, o tym może Wam opowiem w następnym vlogu, jak już będę miał wyniki. Co, co się za, zadziało, nie zadziało, czy jest git. Em, a tymczasem wracam do domu, zjem sobie coś na szybko i będę musiał się szykować, bo tak naprawdę jest siódma trzydzieści. Wrócę do domu, ogarnę się, będzie ósma, a na dziewiątą muszę być gotowy. Także co? Ja lecę i do później. Jo. Uff, zimno. Powiem wam, widzowie, mamy chyba sukces. Yy, bo auto już normalnie działa. W sensie tfu, tfu, tfu. Tfu, tfu, tfu. Mam nadzieję, że będzie normalnie działało. Eee, co zrobiłem? Wymieniłem bezpieczniki. Najprawdopodobniej te resety komputera były spowodowane bezpiecznikami. Eee, I co? Ja teraz byłem odkurzyć trochę auto. Tak dosłownie z grubsza. Jadę na trening, kolejny dzień jest oczywiście. Eee, I dzisiaj ogólnie jedziemy sobie w górę. Także może pojawi się yy, jakieś przerywniki z gór.
Ona, myśmy z tamtej strony szły i ona bała się zejść. Koniec, stanęła i ten.